Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Monster Planet. Dziękuję Wam, że subskrybujecie, oglądacie, lajkujecie, łapki w górę. W dzisiejszym odcinku nagrywa z nami Xverina.
Hej.
Więc zapraszam Was serdecznie na odcinek. Zrobimy dzisiaj Xverinie loka.
No bo za dużo ciuchów nie mam.
No, za dużo cichów to nie ma, powiem, że ma nawet nie połowę mniej ode mnie, ma
Ćwiartkę, albo nawet mniej.
niecałe całe. Jakby tak można to jak ująć, to ja mam więcej. Ale tam ona jeszcze, no.
No, staram się.
Więc robimy loka.
Jeszcze mam tak mało tych ciuchów.
Te białe włosy ładnie wyglądają do tych, co chcę zrobić ten. Ja te włosy jej dałam, bo miała być mega prezent, ale nikt nie chciał dawać, to w końcu te wszystkie prezenty otworzyłam. Więc tym,
Jak nazwać zwierzaka
nie wiem, na przykład, ale jaki to zwierzak, później pokażesz.
z Halloween?
Na przykład upiorek.
No super, dzięki.
Tylko powiedział jedno słowo już. To jest już
Ja nie no, ale fajne imię.
3.
Jeśli mój drugi zwierzak.
Skończyliśmy jej robić loka. I pomagajcie jej w leverze. Niedużo brakuje do 12, ona chce ten 11 level wbić. Więc pomagajcie. Już mi parę osób z YouTube'a zaprosiło do Znaj. Ogólnie ciągle mam jakieś zaproszenia, więc dziękuję, bo mam jeszcze dużo miejsca w Znaj, to mogę przyjmować. I pozdrowię te osoby, co napisały hej YouTube. Zrobię na chwilę chwilowe cięcie, na chwilę, tak 5 sekund cięcia. Zapraszam Was po cięciu. Witam po cięciu, więc pozdrawiam Lili Po 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Pozdrawiam Cię Xverina.
Dzięki.
Pozdrawiam Cię piękna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 X. I pozdrawiam Iza 5, 3, 4, 6, 12.
Pozdrawiam jeszcze raz Lili Popo 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. I ja tylko jej napiszę pozdrawiam, bo tak to nie chcę mi się pisać, bo dostał do każdego, kto mnie pozdrowi, a pozdrowienia jest 100 osób i do 100 osób muszę pisać hej, pozdrawiam cię z YouTube, no. Więc tak, to pozdrawiam wszystkich graczy, moich znajomych z MSP. Dzisiaj pokażę, w zeszłym odcinku urządzaliśmy ogród. Zastanawiam się, czy w następnym odcinku nie urządzić pokoju w ogóle całego domu od nowa, oprócz ogrodu. Więc zapraszajcie X, tak samo na Skype'ie, jest chętna tak samo do rozmowy.
Okej.
Ta fanka już się nie może doczekać. Ona się nazywa Loli Po P O P P O 1 2 3 4 5 5 5. Na to czeka na odcinki. Lajkuje, łapki w górę, subskrybuje. Normalnie fanka numer 1. No się dopytuje odcinki.
No nie wiem, obsesja mam.
<laughs> No. To co tu można jeszcze wam pokazać? Jak widzicie, mam celeb. Celeb się bierze od jak jest się VIP i ma się 100 przyjaciół VIP, to wtedy się otrzymuje celeb, a Judgę to się otrzymuje, jak jest się VIP-em na rok stary, wtedy się otrzymuje Judgę.
A nie Julie? Czy jak to się nazywało?
Nie wiem, ja to mówię Judgę, bo tak piszę.
Okay.
Zadanie sylwestrowe mam tutaj u góry wszystkie zrobione. Jestem ciekawa tylko jakiś zwierzak. Mamy jeszcze
Ja nie mogę wszystkich zrobić, bo nie ma hajsu, że na przykład kupić zamiast jakiś strój imprezowy albo makijaż.
animki jakieś. Albo jakieś animki na Sylwestra. Bo w zeszłym roku było takie coś, że fajerwerki i wyświetlało się 2015.
No to dobra.
Od tej fanki numer 1 kazała pozdrowić cały YouTube i kazała pozdrowić moich fanów i cały YouTube, więc pozdrawiam was wszystkich od Lili Popo 1 2 3 4 5 5 5. Oczywiście da łapkę w górę.
Xverina ma tak samo kanał na YouTubie, tylko że nie chce ściągnąć kamerki, bo nie chce nagrywać, bo może się nie nadaje do nagrywania.
No, tak, nie nadaje się.
Jeszcze wam pokażę moje zwierzaki, bo nie mam dużo czasu, bo mogę, Wera, bo mogę nagrywać tylko 10 minut, nie? Bo tylko tak wiesz. Tutaj widzicie, mam jedną półkę zwierzaków i chyba trzy półki druga. Nie, to jest pierwsza, to jest druga, zaraz będzie trzecia. To jest trzecia półka i to mam największego zwierzaka z największym levelem. Jak chcecie, jak urosnąć zwierzak, to po prostu wbija się level, albo po prostu idzie się do sklepu diamont i się po prostu dla niego wbija diamont i wtedy on rośnie 12, później z 12 na 30 czy 20. Już ma dużo level, żeby go powiększać. Jak widzicie, to dużo mi do levela jeszcze brakuje.
Ania mi da 5 autografów, nie wiem kiedy. Może mi się uzbiera z tym.
A i zapraszam wszystkich serdecznie na mojego arta pod tytułem wbijajcie na mój kanał. Moje, pokażę wam. Tutaj. Oto jest ten art. Więc wbijajcie. Tu piszę nazwa Klowe MSP. Więc coś mi napisało. Kto mi tu napisał?
Nie ja.
A, dobra, nieważne. Kto by był tak kochany lub miły, kupił mi coś z listy życzeń lub dał pozdro, albo Xwerinie. Tak po imieniu to jest Weronika, ja też jestem Weronika. Kto mi tu pisze? Teraz napisałeś wiadomość?
To ja?
Sorry, że nie odebrałam.
No, na Skype'ie.
No dobra. Jak widzicie, mam swój klub dla VIP-ów.
Sorry.
To jest taki klub, jak jesteś człowiekiem VIP, to otworzy VIP. Wezmę na moje. Czekajcie.
No, może wszystkie kluby. Jak widzicie, to jest mój jeden klub. Oczywiście się tutaj muzyczny klub jest dwóch członków. A widzicie, tu stwórz klub, ale VIP.
Kiedy kończysz filmik?
Już, bo jak będzie tutaj pisał 10, to za się będzie muszę żegnać, bo zaraz tu będzie się kończyło i tylko do 10 minut na Bandicam.
A.
Dobra, będziemy powoli się żegnać. W następnym odcinku będzie kolejny odcinek, Zagrajmy w MSP. Może tak samo będzie z Werą lub bez, więc
Zobaczymy.
zapraszam Was na kolejny odcinek. Ciekawa, że będzie 50, to się, ciekawa, że będzie 58, to się szybko pożegnamy, więc subskrybujcie, łapki w górę, dajcie lajki, udostępniajcie, pokażcie się znajomym. Pożegnam się z wami, cześć, żegnaj się szybko.